Szanowni Państwo, no ponieważ mam 20 minut, to oczywiście nie jest możliwe, żebym przedstawił kompleksową historię Wielkiego Terroru. Natomiast opowiem w trzech słowach, jak administracja tego Wielkiego Terroru wyglądała. A oprócz tego opowiem historię lokalną, ponieważ jak dowiedziałem się, że ten pomnik powstaje w Sokołach, czyli koło Białegostoku, no to uświadomiłem sobie, że przecież jedną z grup ofiar operacji antypolskiej byli mieszkańcy Białegostoku. Mieszkańcy Białegostoku, ale nie tego tutaj blisko, tylko syberyjskiego Białegostoku. Takiej wioski położonej obok takiego dużego miasta Tomska na Syberii. Skąd się tam wziął ten Białystok? No Białystok się wziął właśnie z tej ziemi. W czasach premiera Piotra Stołypina, takiego rosyjskiego premiera, powstała akcja przesiedlania, oferowania mieszkańcom właśnie tutaj tego rejonu Białegostoku, ale też Suwałk, możliwości osiedlenia na Syberii. To był początek XX wieku, skorzystało z tego kilkanaście, być może nawet kilkadziesiąt tysięcy osób. Powstało szereg miejscowości. Między innymi właśnie powstał ten Białystok. Po prostu mieszkańcy, którzy spod Białegostoku przenieśli się wtedy na Syberię, postanowili uczcić to swoje pochodzenie, nazywając wioskę nazwą miasta, z okolic którego pochodzili. Być może ktoś tutaj z okolic też Sokołów się przenosił. Z tego co wiem, jakieś badania na temat tej emigracji były prowadzone, imigracji, bo to było wewnątrz państwa rosyjskiego ówczesnego. Natomiast no, nie znam oczywiście konkretnych danych dotyczących, kto konkretnie z jakich miejscowości tutaj w okolicach Białegostoku wtedy się przenosił. I ten Białystok został opisany dosyć szczegółowo z tego względu, że jeden z potomków tych Polaków, Wasyl Haniewicz, który jest szefem jedynego w Związku Sowieckim Muzeum NKWD, to się znajduje w Tomsku, no, miał takie idea fix, żeby opisać historię tej swojej rodzinnej wioski, opisać historię swoich dziadków, którzy zginęli podczas operacji antypolskiej. No i zrobił to. Powstała taka książka Tragedia syberyjskiego Białegostoku. I tam szczegółowo ta historia jest opisana, także wydaje mi się, że W tym kontekście można powiedzieć, że stawianie takiego pomnika właśnie w tym rejonie ma pewne szczególne znaczenie. Tak jak powiedziałem, kwestia opracowania historycznego losów tej imigracji stołypinowskiej na Syberię wydaje się jeszcze rzeczą otwartą, ponieważ my znamy szczegółowo przebieg zdarzeń ze stycznia 1938 roku w tym Białymstoku, natomiast nie znamy wielu innych miejscowości, które spotkał ten los. A Białystok pod koniec stycznia 1938 roku został, krótko mówiąc, zaatakowany przez oddział NKWD, który jeździł od domu do domu i wyciągał mężczyzn. Około setki mężczyzn, czyli to była mniej więcej 1/3 populacji, bo tam no, były dzieci, część tych mężczyzn zdołała się w jakiś sposób ukryć. Została wywieziona i jakiś czas później wszyscy zostali straceni, z wyjątkiem tam bodajże jednej osoby, która była tak zwanym sekretnym satrudnikiem, czyli tajnym współpracownikiem NKWD, no i ta jedna osoba tam po jakimś czasie wróciła. Także Białystok i te tutaj ziemie w okolicy też dały swoją daninę krwi do operacji antypolskiej. Natomiast kilka słów na temat generalnego tematu, czyli jak przebiegała operacja antypolska i w jakim sensie była drugą co do wielkości operacją Wielkiego Terroru. Otóż Wielki Terror to było działanie administracyjne, czyli to nie było działanie sądowe, nawet trójki, te tak zwane związane z operacją kułacką, nie miały charakteru sądowego, chociaż uczestniczył prokurator. Był pewien tryb sądowy prowadzony przez kolegium wojskowe przy Sądzie Najwyższym Związku Sowieckiego, natomiast to była jakby jedna z takich szczególnych ścieżek, przy pomocy której mordowano ludzi. Natomiast generalnie Wielki Terror został przeprowadzony na podstawie kilku głównych takich rozkazów NKWD, w tym tego słynnego 00485 dotyczącego operacji antypolskiej. Poprzedził go rozkaz kułacki. Rozkaz kułacki miał charakter limitowy, krótko mówiąc, wprost stwierdzono, że w określonych rejonach na przestrzeni całego Związku Sowieckiego istnieją osoby, które trzeba zlikwidować i dawano takie kontyngenty, czyli mówiono, że na przykład w obwodzie takim ma zostać rozstrzelanych 1000 osób, w obwodzie drugim ma być rozstrzelanych 1500 osób, w obwodzie trzecim 3000 osób. I te osoby z różnych środowisk, głównie właśnie tych kułaków, ale nie tylko, które w jakiś sposób uznano za wrogów ludu, aresztowano. Trójki NKWD, prokuratury i partii zatwierdzały te osoby do śmierci i one były rozstrzeliwane. I ta operacja kułacka była operacją największą. Drugą co do wielkości była operacja antypolska. Operacja antypolska rozpoczęła się w sierpniu 1937 roku na podstawie tego rozkazu 00485. Rozkaz 00485 nie precyzował, ilu tych Polaków ma zginąć. Skąd tak wielka skala tej operacji antypolskiej? No moje domniemanie jest takie, że wynikało to przede wszystkim z tego, że lokalni szefowie NKWD, którzy mieli pewnego rodzaju limity, tak jak powiedziałem w operacji tej kułackiej, czyli 00447, dostosowywali wielkość polskiego kontyngentu mniej więcej do wielkości tego kontyngentu, który był mordowany w ramach operacji kułackiej. Stąd, krótko mówiąc, wiedząc, że na przykład mają zamordować, nie wiem, 1000 osób w ramach operacji kułackiej, no to brali jakąś proporcjonalnie odnoszącą się do tej wielkości liczbę Polaków, nie wiem, 300, 400, 500 i też ich mordowali. Operacja kułacka w pewnym momencie połączyła się z operacją antypolską i można powiedzieć, że pod koniec, znaczy w drugiej części tego wielkiego terroru, po wiośnie 1938 roku te operacje już właściwie toczone były razem i na Ukrainie na przykład bardzo wielu Polaków zostało wymordowanych w ramach operacji kułackiej jako Polacy, tak? Także doszło do takiego połączenia już tych morderczych działań. Natomiast były mniejsze operacje, operacja harbińska tak zwana, ona dotyczyła ludzi, którzy zostali sprowadzeni kilka lat wcześniej z okolic Harbina do Związku Sowieckiego. Obiecano im, że no, jak się przesiedlą do Związku Sowieckiego, to będą mieli wspaniałe warunki życia, będą mieli no, możliwość karier, to byli ludzie wykształceni technicznie zwłaszcza.
No, 2 lata później zostali uznani za szpiegów japońskich i no, ponad 20 tysięcy ludzi zostało zamordowanych w ramach tej operacji. Były też inne operacje narodowościowe, w tym druga co do wielkości po polskiej, no to była operacja antyniemiecka, która nawet się zaczęła troszeczkę wcześniej niż operacja polska, tyle że miała zupełnie inny charakter na początku, bo na początku tych Niemców, domniemanych Niemców, bo to tak określono poddanych niemieckich, wyrzucano ze Związku Sowieckiego, czyli ich na początku nie mordowano. Dopiero w 1938 roku, od stycznia 1938 roku jakby wrzucono operację antyniemiecką w ten sam tryb, co operacja antypolska. Zresztą paradoksalnie operacja antyniemiecka dotknęła bardzo wielu Polaków. Dlaczego dotknęła bardzo wielu Polaków? No z tego prostego powodu, że przed I wojną światową Polski nie było i bardzo dużo Polaków było poddanymi niemieckimi, tak? Część tych ludzi, którzy znaleźli się w Związku Sowieckim na samym początku istnienia Związku Sowieckiego, nie miało obywatelstwa polskiego, mimo że byli Polakami, natomiast mieli dokumenty niemieckie. I ci ludzie byli traktowani w sensie administracyjnym jako Niemcy, jako byli poddani niemieccy i podlegali operacji antyniemieckiej. Generalnie Polacy byli mordowani, można powiedzieć, we wszystkich operacjach wielkiego terroru. Najbardziej w ramach tej szczególnej, czyli antypolskiej. Mamy tutaj tą jedną z liczb, która odzwierciedla oczywiście tylko część tych ofiar, czyli te 111 tysięcy. W tej monografii, którą ja napisałem na temat operacji antypolskiej, szacuję ogólną liczbę polskich ofiar wielkiego terroru na około 200 tysięcy. Natomiast wracając do Białegostoku, tego syberyjskiego, ja tam byłem parę lat temu. Byłem w tym muzeum prowadzonym przez Wasilija Haniewicza. Tam był kościół polski. Znaczy jak ja przyjechałem, już go nie było, bo dosłownie tydzień wcześniej spłonął w niewyjaśnionych do dziś okolicznościach. Także jak ja tam pojechałem, to już leżała taka kupa, no zgliszcza były, tak? Kupa takich różnych, bo to był drewniany kościół, więc jakieś pnie, takie deski, to było wszystko spalone. I pytałem się Wasilija Haniewicza, który tam pełni tę funkcję już od chyba 20 lat, tego dyrektora tego muzeum NKWD, Jak wyglądała historia w ogóle powstawania tej wioski, bo też on szykuje, nie wiem, czy już napisał taką, chciał zrobić taką monografię właśnie dotyczącą skąd się ci Polacy tam wzięli i początków ich funkcjonowania. No i tam się dowiedziałem, że ten kościół, który właśnie spłonął tuż przed moją wizytą, to on nie powstał wcale przed powstaniem władzy sowieckiej, tylko on powstał na początku lat 20., czyli już w momencie, kiedy ta władza sowiecka tam trwała. Ale jeszcze wtedy ta lokalna społeczność miała w sobie z jednej strony na tyle dużo siły, z drugiej strony na tyle dużo nieświadomości, że zaangażowała się w postawienie tej świątyni. No i ta świątynia dopiero całkiem niedawno przestała istnieć. Jak tam byłem, to było, nie wiem, 5-6 lat temu, to jeszcze udało mi się porozmawiać z jedną taką panią w bardzo podeszłym wieku, tam 90 lat, która była świadkiem, była bardzo małą dziewczynką, jak między innymi jej ojca wywieziono. I ona całkiem dobrą polszczyzną była w stanie opisać i opisała mi na użytek filmu, który nakręciłem na ten temat. Ten film się znajduje na stronie IPN-u, więc jak ktoś chce sobie zobaczyć, jak to wyglądało, to może sobie to zobaczyć. I ona opisywała, jak to wszystko przebiegało. Mówiła, że to był moment tak naprawdę. To po prostu otwarły się drzwi, wbiegło dwóch tych NKWD-istów. Ich nie było dużo. Tych NKWD-istów, ona mówi, był oddział, tam było 20 osób, 30 osób. Dwie osoby wchodziły do chałupy, wyciągały mężczyznę, wrzucały na sanie. Takie podwody były zresztą ściągnięte z tej wioski, kazali po prostu wyciągnąć jakieś konie z saniami. I ci ludzie nawet nie byli w żaden sposób krępowani, tylko byli pod eskortą i odjechali w nieznane. Tak? I słuch po nich zaginął. Najprawdopodobniej zostali po prostu w takim jarze tam w pobliżu rozstrzelani, w pobliżu takiej miejscowości Naryń. I to byli ludzie właśnie z tego obszaru geograficznego. Myślę, że warto jakby próbować upamiętnić, próbować odnaleźć te fakty, pokazać te losy ludzi, którzy z tej ziemi trafili na daleką Syberię, potem zostali poddani operacji antypolskiej, część z nich zginęła, Ale część z nich ciągle żyje. Część z nich ciągle żyje i opowiada tę historię, prezentuje ją światu i walczy o zachowanie tej pamięci. Także serdecznie dziękuję Państwu za uwagę, serdecznie dziękuję twórcom pomnika. No i mam nadzieję, że będą powstawać kolejne, no i przede wszystkim ten w Warszawie, który będzie no świadectwem jakby ogólnopaństwowego jakby upamiętnienia tej historii. Dziękuję.